Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft na krawędzi. I na samym wstępie chciałbym was przeprosić, że dawno odcinka nie było, lecz miałem mało czasu i Barbara się na mnie patrzy. Się patrzysz. I dzisiaj w planach chciałbym zrobić ten specjalny portal do tego świata kopalnianego. No i co, windą do nieba? Nie wiem, dobra. To mi się już um, bloki zaczęły przepalać, ale niepotrzebnie ich tyle robię, no ale trudno. Potrzebujemy dwie kostki sunbricka. I je dajemy tu. A, czekajcie. Mm, za szybko, bo ja potrzebuję jeszcze jedno żelazo. Będę potrzebować żelazo, będę potrzebować to. Jakbyście nie zauważyli, tak, magazyn się skończył, robiliśmy go na live'ie, tak a propos. Zapomniałem powiedzieć, czekajcie, pierwsze potrzebuję zrobić... To jest obojętnie w którą stronę, dobra, tak. Potrzebujemy jeszcze kill-off. Gdzie mam stone'a? Dwa, trzy. Dobra, więc to jest tak, robimy stone. Robimy kill-off. To jest tak, mamy kill-off, to było tu, to było tu, to było tu? Ha! Dobra, mamy magiczną różdżkę, którą będziemy zmieniać bloki, bloki, ale też chyba te. To jednak dobrze, że to zrobiłem. Bynajmniej tak mi się wydaje. Kurde, jak znowu coś zlamię. I chyba dziesięć potrzebujemy na portal. Chodź tu różdżka. Tak, tak robimy. Dobra, weźmiemy dziesięć. Tą różdżkę musimy mieć, bo tym będziemy odpalać portal i ja bym się w sumie opróżnił. Yy, może być to tutaj. Kilof mamy... O Jezu, gdzie mam to... I znowu zapomniałem, gdzie, gdzie schowałem tą maszynę. Tu? Może tu? Jednak nie. Ej, gdzie ja mam? Bo chciałem sobie ulepszyć ten... Kilof, bo mi się przyda. Dobra, to wyrzucę, to też. E, dobra, pochodnie tutaj wszystkie nam weszły, to potrzebuję, to też. E, diesel nie. Może tu? Tak to jest, jak się ma bałagan w skrzynkach. Dobra, pójdźmy szybko. Dobra, mięso z potworków nie chcę. Czy tam moja maszynka jest gdzieś tu? Tu jest. Aha. Brawo, Essen, brawo. Jest. Pójdź sobie naprawić narzędzie bez potrzebnego surowca. Widziałem cię, ty kamikadze, boski świat nie ma przebacz. Yy! Myszka mi majtła.
E, ja potrzebuję chyba to. Ile tego mamy? Jedną sztukę? Mhm. Simpatico romantico. Dobra, Baśka, nie dotykaj mnie, bo ci nic nie zrobiłem. Będziemy musieli zrobić narzędzia z innego o, tworzywa, bo to mi się kończy. E, tak i tak. Dobra, i ten portal chciałbym, abyśmy zrobili sobie w pi- piwnicy. W kopalni. W kopalni, bo jako że kopalnia, tam będzie portal do specjalnego miejsca do kopania. Tu w ogóle trzeba ścieżki naprawić, drzewa nam wyrosły. No dawno nas nie było, no wszystko zarosło. O, i kurczak. Rosołek nam uciekł. Dobra, tylko teraz nie wiem na którym... Czy zrobić to na piętrze, czy po prostu tutaj jest tak walnąć? W sumie tutaj bym mógł to. Weźmy, dobra, diamentowym. W sumie to będzie dobre miejsce. Czyli tak, tutaj trzy. Tutaj też trzy. I po środku dwa. O, jeszcze jakaś ruda nam tutaj wejdzie. Nie mylić z rudą, że z rudą. Dobra, te bloki możemy tutaj zostawić. I teraz... Ja mam nadzieję, że niczego nie... Nie zlamiłem. Jest! Dobra, to ja to zostawiam. To co? To lecimy, tylko tutaj chyba trzeba było kucnąć. Tak, yeah! Boże, żeby nas w ładnym miejscu zrespiło. Tutaj są zwierzęta, czy są mopki? Nie ma mopków. Dobra, to teraz to patrzcie! To my możemy łupać żelazo. Tylko wiecie co, ja bym sobie tutaj zrobił znacznik. Tu. Tylko to było na B? Nie. M? O, tu. Dajmy sobie exit. Dobra, to możemy iść kopać, tylko wiecie co, jak tu jest węgiel, to ja z tego po prostu zrobię tak. O, pięknie. Jezus, uwielbiam ten kill-off. To jest najlepszy kill-off ever. Dobra, ale nie przyszliśmy tutaj w sumie po... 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 O, co tu jest? Nie przyszliśmy po węgiel, tylko przyszliśmy po jakieś różne złoża.
O Boże! Nie pod siebie. Tutaj ogólnie będę chciał zrobić automatyczną kopalnię, tylko na to nam, no niestety, surowców brakuje i to bardzo. I musiałbym jeszcze raz zobaczyć poradnik, jak to się robi. Co tu jest? Woda czarna? Boże, czarna woda. A mówią, że kola niezdrowa. Nawet w Minecrafcie jest, no. Dobra, żelazo się przyda w dużych ilościach. I chciałbym znaleźć to, z czego robiłem kilof, tylko wiecie co, nie pamiętam. Czy to w ogóle mi pisze? Clever, okej. Tu mamy żelazo. <clears throat> O, Boże, no i tak właśnie. Zaczynam nagrywanie i oczywiście gardło musi mi chytać. Tam jest dom. Żeby nie zgubić domu. W ogóle jest dużo bydła. Moglibyśmy zjeść. A czy zabić? A czy wziąć? Pypyrym, pypym. Mamy dopiero część żelaza? Kurde, myślę, że to będzie szybsze. A ja by tak po prostu wbić po prostu w ziemię. Czekajcie, tu nam taka dziura nie będzie przeszkadzać. A, no zróbmy tak. Będziemy tak schodzić w dół. Aha, to bym musiał tu kliknąć. O. Jak to zombie już? No, masz szczęście, że cię nie widzę. Ale ja to poprzestawiam, będę mógł kłaść pochodnie. O! Jedzonko, tak, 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 bo ja w każdym Minecrafcie zapominam, że tutaj trzeba jeść. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy więcej tego nie było na powierzchni po prostu. No nie, naprawdę. O! Wiesz co, przy taką szparę? Idź ty mi stąd. Nie, wiecie co, to jest zbyt niebezpieczne jak dla mnie. My sobie stąd po prostu wyjdziemy. No, na pewno sobie będę kijkiem robić. Dobra, to wiecie co? Ja tutaj sobie po ekspie później, a ozdobilibyśmy trochę naszą, naszą, naszą lokację. Tylko to jeszcze wezmę. Tego nigdy za mało. W ogóle z tych uli coś się robi. Tylko nie pamiętam co. Ale go wezmę. Wow, jeszcze mnie trzepła. Dobra, jedzonka nie potrzebujemy, mamy tą farmę naszych ziemniaczków. Ona pięknie się sprawuje. To chyba trzy staki już ziemniaków mamy. Tym, ty, ty, rym, py, pym. Dobra. Potrzebujemy siekierę, mamy. To na pewno skosimy pierwsze te drzewa, które nam tutaj właśnie wchodzą w alejkę. Tą alejkę a propos też trzeba zrobić.
To drzewo jeszcze. Tylko alejkę nie wiem, czy zrobimy z kobla, czy po prostu jakąś... To mi przeszkadza. Nie wiem, z jakiego, jakiego tworzywa zrobimy. Możecie w sumie dać znać w komentarzu. Będę wdzięczny. Bo za dużo stone'a to nie dawać. A w sumie z czego mają wieśniaki? Dawno u nich nie byliśmy. Wieśniaki mają... Gdzie wy macie ścieżki? Co wy, kurde, po trawie chodzicie? Z tego, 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 co to jest? Czemu się nie pokazuje, co to jest? To chyba jest żwir. A nie chcę żwiru. Tararira taszka żwira zrobimy jednak z czego innego. Dobra, czekajcie, czy będzie noc? Jest trzecia, dobra. To zostawmy to, co mamy. W sumie żelazo możemy dać od razu do przypalenia. Pięknie. Pszczółki trzeba oddać. Nie wiem, co z tych pszczółek trzeba robić. Um, pszczółki będą tu. Tak, i mniej więcej mam tu już porządek. Mniej więcej. E, mamy tutaj tak. Nie tak! Tak się oddawało. E, czy mamy te diamenciki gdzieś? Mamy. Tu. Tu. Coś jeszcze nam zostało. Aha, wągiel. Drewno. Aha, i to z ula. Może tutaj dajemy ula. I tu wągiel. A, drewno. Okej, wszystko mamy. W ogóle co ja potrzebowałem na wiatrak? Mm. Mm. To będzie to, ale czy jest ten cały taki... Nie mam tego całego? O, o Boże, no to coś potrzebowałem, teraz nie pamiętam co. Dobra, idę ogarniać tą naszą e, łopatę. Tu ją zostawiłem. Aha, jeszcze na wykończeniu. Mm, dobra, to sobie zrobimy jeszcze łopatę. Boże, nie zamieniaj mi łap. Co ty zrobiłeś? A dobra. E, raz, dwa. W sumie jedno nam potrzebne. O. Nie będziemy brać za dużo. Co za dużo, to niezdrowo. No. To się chyba łopatą robiło. Tak, łopatą, dobra. Na razie zrobimy sobie takie ścieżki, żeby to jakoś sobie wyznaczyć. Ja bym tutaj chciał wejście...
O, tu. Kurde, już noc, już noc. Nie chcę nocy. No. Oddaj się, dircie. No, czemu nie chcesz wej... No. Aha, teraz tam nie ma trawy. O, już jest. I tak, to będzie tu. Zaraz mnie coś za... Zaciuka pewnie. Coś brzydko mi ta ścieżka wyszła. Ale lecimy szybko spać, bo przecież to jest chory ból. Leć, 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 zanim to się dziabajstwo całe nam zrespi. W ogóle dom, jaki nasz ubogi, ja nie wierzę. Bida piszczy i kwiczy. Co ja tu mam? Nic. Nie, jednak coś było. A nie. To już coś jest. Aha, to był ten... No. Nie czaskaj mi drzwiami. Mamy znowu jakieś nasionka? Mogę cię tak wyrzucić? Dziękuję. To tak, ta ścieżka nasza idzie tu. Tu w ogóle też tak brzydko jakoś wygląda. I to pójdzie nam tutaj. Tutaj byśmy zrobili schodki. To może jakoś tak na równi. To się będzie wchodzić tak i potem tu tak. Bo, bo... Wiecie co? Ja by zrobić... Czekajcie, chociaż schodki zrobię. Hmm. To wezmę. Czekajcie, wągiel. Yy, wągiel jest tu. Bo czemu jedną sztukę? No co ty? Czy ja nigdy nie zapamiętam klawisza, którym się bierze całego staka? No jest. E, zrobimy to tak. Weźmiemy e, staka kobla. Niech on tu... Staka kobla. Niech on się nam tu ładnie przepala. Zrobimy sobie te briki, tylko one jeszcze tu były. Jakbyśmy z tych brików zrobili schodki, a potem podłogę. O. Ej, to by sobie nie było głupie. Gdzie to miało być to zejście tu? No. To by nawet spoko wyglądało. Bo tu możemy zrobić dojście do naszego pieca, które oczywiście kiedyś będzie zabudowane. Teraz tu zrobimy ścieżkę tak.
W sumie to też możemy tutaj tak... O, będzie ładniej wyglądać. W ogóle tu, tą górę miałem skosić, zapomniałem. Dobra, kwiatuszku, y, pójdziesz stąd. O. Już to zaczyna wyglądać. Ja, ja wiem, że niepotrzebnie teraz to robię, ale przynajmniej już będę wiedzieć, wiecie, jakiś taki zarys będzie. O, jak to było? No bo to się taki plac zrobi. Dobra, to mamy tu. Teraz tak, tu będą schodki i teraz schodki będą tu. No! Kurde, zaczyna to jakoś wyglądać. To bym w sumie na dwa. Wiecie co, ja bym to w sumie tu może zrobił? Kurde, jakby to ładnie... Aha. Dlaczego pan się tu nie chciał ładnie wkomponować? W sumie byśmy tutaj wchodzili tak. I teraz, o! Tak będzie ładniej. Aha, i zabrakło nam schodków. To te możemy wziąć. Tylko teraz tak, jak ja mam zrobić, żeby to nam zarosło? Ja to po prostu zniszczę. I zaraz tutaj to do... Mhm. Porobione, Gienia, porobione. Jeszcze łopaty nie mamy. To będzie się wchodzić tutaj. I jeszcze te dwa. Potem się to jakoś wyznaczy. Dobra. Teraz odbudujmy i niech to się ładnie nam tutaj zasieje. Mam cztery dirty. Tu. No bo niech tu jeszcze będzie. <clears throat> Dobra, to pójdźmy po te, te briki. Ej, nie, no super teraz się chodzi, tylko to tak łyso, trzeba jakieś kwiatki posadzić. Dobra, ile tego się poprzepalało? dwadzieścia jeden, no. No niech wam będzie, no. Co zrobię? Nic nie zrobię. Dobra, mamy osiemnaście sztuk. Potrzebujemy jeszcze, e, oczywiście, zrobimy sobie dwie łopaty. Bo idziemy aż do kopalni tam sobie tą drogę ogarnąć. Tu w sumie można to tak ściachać. Nawet bardziej. O. No i tu będziemy tak schodzić. Teraz tak. To by w sumie to mogło iść prosto.
Tam by już była trawa. To jeszcze, o. Kurde, jakoś to się tak dupnie zrobiło. To byśmy zrobili tak. Oj, trawka. No jeszcze nie wyrosła. Nie wiecie co? O Jezus, a mi Vader wjechał. A, to byśmy musieli zrobić... Dobra, niech to będzie tak. Jak to wygląda, jeszcze nie wiem. Może jak całość będzie zrobiona, to wtedy to jakoś będzie lepiej wyglądać. Dobra, to jakieś kwiatki sobie są. Dobra, więc idziemy tędy. No i tak, to nam tutaj musi zarosnąć, bo wtedy będziemy... Kurde, tylko łatwiej byłoby mi chyba tak... No dobra, jest okej. Ewentualnie możemy też zrobić ten, y, płotek. O. To byśmy zrobili tak. Tu. Tu w sumie już może być... Albo... O, to. Dobra, nie, to to całe. Chociaż nie całe, mogło tu... No dobra. Tu, tędy przechodzimy tutaj. I to mnie już drażni, widzę. Wiecie, ja jestem szeroki, ja potrzebuję więcej miejsca na przejście. O. Tu. Tutaj się ładne schodki zrobi. E, no jakoś to będzie wyglądać. Choć tutaj jopa taka. Dobra, to my sobie z naszego domu możemy wynieść piece do magazynu. <clears throat> I niech one się tam przepalają. Bo ja w sumie nie wiem, czy mogę stone'a wrzucić tutaj. Czy on coś tutaj to da? Kurde, on się przepala, tylko na co? Hmm. Wiecie co, dobra, dajmy go tyle. Prawie jak wrócimy z piecami, to, to one się ogarną. Nie, spoko to będzie wyglądać. Ty, ty. Tu są przecież piece. O. W ogóle też pomyślałem, że pod tą farmą wykopać miejsce i zrobić tam kable takie automatyzacyjne do wyciągania rzeczy. O, mamy prawie czterysta takich yy, ziemniaków. Żeby był taki jakby magazyn, taka ziemianka. O, coś w tym stylu właśnie, ziemianki. No zobaczmy, co z tym stone'em się nam stało. No jeszcze nic.
No dobra. Jaki blok mi z tego wyjdzie? O, chciałbym zobaczyć, tylko mi tam znaczek zasłania Actiona, którego wy nie widzicie. O, czekajcie. Ej, a może czarną podłogę? Bo to w sumie fajnie wygląda. Zróbmy tego kilka. Hmm. Wiecie co, czekajcie, ja go przypalę jeszcze, bo ja chcę zobaczyć, jak on będzie wyglądać jako schodki. I będziemy mieć porównanie. Tylko ja potrzebuję tego więcej przypalić. Dobra. Tylko nie mówcie, że już noc idzie. Mm. A, no tak, nie zrobiło się. Szybciej. <gasps> Kuźwa! Nie! Nie! Nie, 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 nie! Mm, otwórz się! Bo! Masakra. Czy ja zbiłem dwa bloki? Ale powiedz, że działasz? Działa. I nikt nie komentuje tego, co zrobiłem. Nie myślałem, że tam wpadnę. Tylko... Czemu mi dwa bloki wyszły? A nie, to jest ten, co ja... Co ja zrobiłem? O nie, nie, noc! Noc! Essen, idź pod koc! Szybko, zanim cię zabiją. No. Szybko wrócaj. Zapomniałem, że te bloki tak się robią. No dawno mnie nie było na serwerze, no. Się człowiek zapomina. To potrzebuję. Róbcie się. Tak w sumie potrzebujemy sześć. Dobra. pięć i sześć. Coś tam jeszcze zostało? No dobra, niech sobie będzie, potem to opróżnię. Okej, i teraz pójdźmy zrobić te, te... No, podłogę. Aha, ja znowu głodny. Ja tu nic nie robię, tylko jem.
Dobra, mamy cztery schodki. Gdzie tu mam jakieś jedne koło drugich, żeby to zobaczyć? Gdzie co, na górze zostawimy... Bo nie, to zostawimy te zwykłe, a te pozamieniamy. I dajcie znać w komentarzu, które są lepsze. Wróć tu. Kurde, wiecie co? Jak dla mnie to chyba te czarne lepiej wyglądają. No ja bym, ja bym chyba wolał czarne, ale dajcie znać w komentarzach. Ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na moim kanale. I do zobaczenia za tydzień. Pa!